Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj takimi pięknymi okolicznościami przyrody. Zobaczcie, jak pięknie. Piękna pogoda, cieplutko. Ja właśnie wracam z Dino. Także za chwileczkę Wam pokażę pewnie, co udało mi się z Dino kupić i jeszcze z Biedronki, bo byłam w Biedronce. W ogóle niemiła sytuacja, słuchajcie, w Biedronce. Ale to może już jak będę w domu, to Wam opowiem. Tak, zdążyłam wejść na podwórko, to Anubis już tutaj leży. A małe bąbelki, co? Już tutaj przy nodze. Tylko Stefcia brakuje. A bo ty już byś chciał, żeby ciebie głaskać. Ciebie też, zazdrośniku. O, no i tak wygląda. Gdzie mnie się tutaj? No dobra, a tu w cieniu chciałeś się schować. Dobra, pancia idzie rozłożyć zakupy, dobra? I wrócę do was. Może być? Też się kładziesz? No. I tak będą leżały oba. A co tam? A co tam, nie? To jedziemy z zakupami. Najpierw Dino, za chwileczkę Biedronka. I tak. Borówka teraz jest 8 chyba 99 za 250 gram. W Biedronce chyba jest za 11 300 gram. No to tak. Knopersy w ciemnej czekoladzie. Nie w ciemnej. Tak, jakaś taka ciemniejsza, ale bardzo dobra. Wafelek znaczy ciemny, nie czekolada. Do tego takie precle, gumy, owsianka tym razem z bananem, truskawkami. Zawsze biorę z jabłkiem, cynamonem, ale tym razem nie było, więc wzięłam tę. Sos czosnkowy Cezar. Będę robiła kebaba, więc myślę, że zrobię z tym sosem, chociaż one są mocno octowe i mój refluks średnio reaguje, ale dobra, niech będzie. I te pałeczki takie wodne. Szału też nie robią. One w ogóle jakieś mają, wiecie, tutaj instrukcje, że trzeba je wstrząsnąć, coś tam. Ja nawet o tym nie wiedziałam. Dopiero mi Natalia powiedziała, także to jest to. I teraz Biedronka, sos pikantny Tao Tao, do tego prażynki bekonowe. One, zobaczcie, w ogóle coraz węższe opakowanie. Nie pamiętam teraz, ile one miały gram, czy też miały 120, czy nie, ale odnoszę wrażenie, że naprawdę zaczyna się po prostu dużo rzeczy kurczyć, także coś takiego. Do tego bagietki czosnkowe do odpieku. Jak się weźmie teraz dwie w Biedronce, to jest taniej. Tutaj mam, słuchajcie, kaszankę. Kaszanka na patelnię. Jeżeli macie Biedronki z ladą, to Polecam naprawdę, to jest ta na wagę, ta taka duża, naprawdę rewelacyjna, po prostu na patelnię podsmażacie i ojej, niebo w gębie. Tutaj mam ser, był jeszcze jakiś po Gouda, wzięłam resztę, do tego jeszcze mam salami. Co jeszcze z Biedronki? Mleko czekoladowe, do tego takie, to oczywiście z wczoraj rogal, jeszcze nie zjedzony. Tutaj takie bonitki, herbatniki, też fajnie na drogę, czy w ogóle mieć coś mi o kamera szwankuje. Do tego co? Na szybko też w razie czego carbonara, bo lubię mieć zawsze jeden zapas gdzieś tam. Do tego ser camembert z ziołami, bo wzięłam od mamy, jak wczoraj Wam mówiłam, figę, więc planuję zrobić sobie takie grzanki. No a do tego potrzebuję ser taki camembert. Może być naturalny, ale ja lubię z ziołami, więc z ziołami. Do tego dwa takie musy, jabłko, wiśnia, truskawka. Truskawki <laughs> też w Biedronce są tańsze. Tutaj jakąś kostkę do WC, nie wiem, tego nie miałam. I ręcznik papierowy, którego szukałam, jak byłam właśnie u mamy, jak byłam wczoraj w Toruniu i nigdzie nie było, więc tak. Taki papier jeszcze. Tak, słuchajcie, także tak prezentują się zakupy dzisiejsze. Za chwileczkę albo zabiorę się, słuchajcie, za trening, chociaż ja już 4 treningi w tym tygodniu mam zrobione, więc jak gdyby te moje minimum już jest wykonane, więc mogłabym no, dzisiaj sobie poświęcić już na coś innego czas, chociażby na książkę, bo powiem Wam, że ja z tą moją książką jestem po prostu tak na bakier. Ostatnio właśnie na Instagramie jedna z dziewczyn się mnie pytała, jak wrażenia i tak dalej. No to napisałam tylko tyle, że po prostu początek jest wciągający, bo faktycznie jest. No ale ta książka po prostu leży i kwiczy, że tak powiem. No ale teraz już jak będzie troszeczkę cieplej, to wiecie, stolik na zewnątrz, krzesełko i po prostu w wolnej chwili gdzieś tam ta godzinka, te pół godziny minimum trzeba będzie chyba poświęcić i wrócić do tego czytania. Tak, ale ja słuchajcie, jeszcze z jedną sprawą, bo wcześniej coś wspomniałam Wam o sytuacji w Biedronce i to była niemiła sytuacja. Nie tyczyła się ona mojej osoby, tylko pani kasjerki. I powiem Wam, że byłam zniesmaczona, ponieważ akurat do Biedronki, do której pojechałam, dzisiaj wyjątkowo o tej godzinie 9, przed 9, było mnóstwo ludzi, jak nigdy. Ja znalazłam ostatnie miejsce parkingowe.
I wchodzę do sklepu, widzę, że wykładają towar, że musieli dostać towar, ponieważ no wszędzie, wiecie, te palety, wszystko poobstawiane w tym sklepie. I w pewnym momencie słyszę jakieś takie, wiecie, głośne, głośne mówienie, nawet to nie było mówienie, tylko takie pretensje. Najpierw było grzecznie, że tak powiem, czy może pani kogoś wezwać do drugiej kasy, bo do kasy stały 4 osoby, przy czym no nie miały aż tak mocno wybujałych zakupów, żeby, wiecie, no kogoś dzwonić, tym bardziej, że mówię, no tam uwijali się naprawdę jak mrówki. I kasjerka, nie wiem, czy odpowiedziała, czy nie, no bo byłam dosyć daleko, więc nie słyszałam kasjerki, ale pani, która zwracała uwagę, była bardzo słyszalna, że tak powiem, na całym sklepie. I tak jak zapytała pierwszy raz, za chwileczkę, słuchajcie, mówi, czy ja mówię do słupa, czy może pani kogoś wezwać. Podniosła znowu ton, taka zniesmaczona, wiecie, tak chodziłam i tak dalej. I w pewnym momencie coś tam ta pani zaczęła znowu mówić, ta niemiła pani, powiem, o tak. I wtrącił się pewien pan, który stał w kolejce, żeby troszeczkę kulturalnie się odzywała, że tutaj pracują ludzie i tak dalej. Nagle ta pani niemiła zaczęła po prostu rzucać się jak gdyby do gardła temu panu, słuchajcie, no dla mnie to jest chore, bo faktycznie i ten pan mówił kulturalnie do tej kobiety, to od razu zaznaczę. I w pewnym momencie ta pani powiedziała, że ten pan jest niekulturalny, gdzie to zupełnie nie miało, słuchajcie, miejsca. I najlepsze jest to, że ta kobieta była ze swoim, nie wiem, był to partner, mąż, no nie wiem, z jakimś facetem i coś się odezwała i nagle mówi do tego swojego, do tego pana, z którym była, prawda kochanie? A on tak, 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 wiecie co, no później jak oni wyszli i w ogóle zachowanie tej pani przy samym wyjściu, jak już ten pan wychodził, który zwrócił uwagę, bo on stał przed tą panią, dwie osoby przed był, i mówił do widzenia do tej pani kasjerki, bo to był stały klient tego sklepu. I nagle ta pani z tyłu krzyczy, byle nie do widzenia, czy nie coś tam, coś ten deseń. Szczerze, naprawdę bardzo niekulturalna. Ja też zdarzy mi się, jeżeli jest kolejka, poprosić, czy można wezwać do drugiej kasy, ale nie z takimi odzywkami, tekstami, jak zrobiła to dzisiaj ta pani. I naprawdę tam pracują ludzie. To nie to, że wiecie, że ja pracowałam też w Biedronce i ja wiem, jak potrafią być chamscy ludzie, tak naprawdę. I Oni myślą, dużo ludzi właśnie tak myśli, że ja tutaj nie będę przytaczała tylko na przykład pracy w Biedronce, ale dużo osób, które nie mają styczności z handlem, ze sprzedażą w takich punktach, myślą, że te osoby nic nie robią, one tylko siedzą na kasie i ich zadanie jest tylko kasowanie, przecież to nie jest męczące, to nie jest trudne, to nie jest ciężkie. A prawda jest taka, słuchajcie, że idzie się natyrać przy takim czymś, bo jak ktoś pracuje w 8 godzin, przez te 8 godzin dźwiga naprawdę bardzo dużo i wypadałoby mieć szacunek do takich osób. No, dużo, dużo osób komentowało później występek tej pani i nie były to pochlebne komentarze, że tak powiem. W każdym bądź razie, słuchajcie, szanujmy, po prostu szanujmy każdy zawód, bo tak jak jeżdżą i zbierają śmieci, żeby nie właśnie te osoby, które zajmują się porządkiem i tak dalej, to byśmy mieszkali w syfie, tak? Jak, nie wiem, przechodzimy przez starówkę w mieście, czy gdzieś osiedlami i na przykład gospodarz, czy właśnie panowie sprzątający tego nie sprzątną, czy panie, nie wiem, na galerii, czy panowie na galerii, to po prostu byśmy, nie wiem, potykali się o śmieci i tak dalej, więc szacunek jest jak najbardziej wskazany. I spotkałam się ja osobiście z wieloma przypadkami. Tutaj oczywiście nie chcę nikogo urazić, bo to, że ktoś ma wyższe czy średnie wykształcenie, no to super, ale spotkałam się z takimi przypadkami, gdzie osoby właśnie z wysokim wykształceniem, na wysokim poziomie, gdzieś tam pracujące i tak dalej, są bardziej chamskie i niewychowane niż osoby, które są nawet, nie wiem, po samej zawodówce. Więc tutaj akurat w tej kwestii mówię, ja mam osobiście doświadczenie właśnie z pracy w handlu, bo w kilku miejscach pracowałam, więc mam to porównanie i naprawdę, słuchajcie, osoby, które nie mają tego wykształcenia, nie mówię oczywiście, że wszyscy, tak, bo to tutaj, żeby też nie gdzieś tam nie szufladkować, ale mówię, mi się przez te 10 lat handlowej kariery, że tak powiem, zdarzyło mnóstwo osób, które mając właśnie wykształcenie były bardziej chamskie niż nawet osoby po podstawówce, także no tutaj o czymś to świadczy. Dobrze, ja zmykam, nie wiem, albo zrobić trening, albo usiąść, bo coś zaczyna mnie ćmić głowa, więc jedno z dwóch i później zabieram się za obiad. A dzisiaj jednak będzie zapiekanka, nie będzie kebaba, chociaż fileta rozmroziłam, ale ten filet się nie zmarnuje, ponieważ jutro będzie kurczak z ryżem i ananasem.
To ja, moi drodzy, o Boże, sianowate włosy, ale dobra, ja nie o tym. Słuchajcie, tak, ja przychodzę się właściwie już z Wami pożegnać, ale między innymi chciałabym też się zapytać, czy macie może jakieś domowe sposoby na kleszcze u zwierząt. Powiem Wam, że z naszych czterech kociaków Anubis codziennie przynosi po 2-3 kleszcze. Chyba już ta jego obroża po prostu przestaje działać, więc się już nie dam rady, ale jutro muszę ogarnąć właśnie nową obrożę, bo w zeszłym roku on nie miał ani jednego kleszcza, słuchajcie. Ani jednego, a w tym po prostu taki ma wysyp, że rano przed wyjściem usuwam mu kleszcza, przyjeżdżam po południu, ma już następnego, wieczorem znowu ma kleszcza albo jednego, albo dwa. Wczoraj jednego zdążyłam usunąć, a drugi już mu wchodził, słuchajcie, chodził mu po sierści. Więc głównie Anubis u nas przynosi. Stefan nie ma w ogóle, słuchajcie. A chodzą w te same miejsca. Rudzielce bardziej Ozyrys niż Horus. To mu się zdarzy, ale to tam raz na jakiś, wiecie, czas, ale nie tak jak ma Anubis. Anubis to po prostu, no mówię, codziennie dzień bez kleszcza, dzień stracony. Nie wiem, słuchajcie, gdzie on się szlaja, że tak powiem. W każdym bądź razie, jeżeli macie gdzieś jakiś taki sposób sprawdzony, bądź, nie wiem, jakieś krople czy coś, to piszcie mi w komentarzu. Ja słyszałam gdzieś właśnie o jakichś takich kroplach, nawet znalazłam coś na internecie, więc jeżeli tu od Was nie będę miała żadnych jakichś takich podpowiedzi, to wtedy albo właśnie jutro do zoologicznego, albo jeszcze do weterynarza podpytam w ogóle, co zrobić, bo mówię, to jest jedyny kot, który przychodzi z kleszczami. Także powiem Wam, no to jest dziwne, bo żeby wszystkie cztery przychodziły, no to jest inna sprawa, tak? Ale tylko Anubis właściwie non-stop z kleszczami. Także jeżeli macie jakieś złote sposoby, środki, które, wiecie, pomagają w tym, to dajcie znać, piszcie w komentarzu. Ja oczywiście dziękuję Wam gorąco za oglądanie, życzę Wam wspaniałego weekendu. I cóż, i przede wszystkim słonka, uśmiechu, no i zdrowia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.